Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj, jak to nagrywam, mijają dwa tygodnie, odkąd skończył się program Taniec z Gwiazdami i odkąd zdobyłam kryształową kulę. I wcześniej nie trafiłam na żaden taki filmik, gdzie uczestnik opowiadałby ze swojej perspektywy zza kulis, jak wygląda ten program. Więc uznałam, że dzisiaj maksymalnie postaram się wyczerpać temat i odpowiedzieć na Wasze pytania, o które poprosiłam Was, żebyście zadali na moim Instagramie. Lecimy z tym tematem i mam nadzieję, że zaspokoję Waszą ciekawość. Jedno z najczęstszych pytań, czy sami wybieracie sobie styl taneczny i muzykę do odcinka? Nie, to wszystko jest narzucone przez produkcję i przed pierwszym odcinkiem dowiadywaliśmy się dwa tygodnie wcześniej, żeby mieć więcej czasu faktycznie, żeby się przygotować, bo nikt nie miał wcześniej styczności z żadnym tańcem towarzyskim tak na poważnie. A przed każdym kolejnym odcinkiem dowiadywaliśmy się w piątek, żebyśmy wiedzieli, od czego zaczynamy w poniedziałek po odcinku od razu. No i faktycznie mieliśmy cały tydzień na przygotowanie tej choreografii. Pamiętam w ogóle, jak wyczekiwałam piątku południa, żeby wiedzieć, co następnego będę musiała przygotować. I to samo muzykę. Nie mieliśmy możliwości zmiany. Nieraz się zdarzyło tak, że nie odpowiadała mi do końca, ale wiedziałam, że nie chcę się naprzykrzać nikomu z produkcji i starałam się raczej tak dostosować, ale myślę, że ostatecznie wszystko wyglądało bardzo fajnie. I też jest mi trochę przykro, bo nie miałam szansy sprawdzić się w pasodoble albo w rumbie czy sambie, na które poniekąd liczyłam, które są trudniejsze, ale bardzo charakterystyczne. Może będę miała jeszcze okazję kiedyś się ich nauczyć, um, ale dużo osób pisało, dlaczego nie zatańczyłam. No niestety nie zostało mi to przydzielone. Czy wahałaś się nad tym, by wziąć udział w programie? Jaka była Twoja reakcja, kiedy dostałaś zaproszenie? Nie wiem, z tydzień, dwa tygodnie wcześniej byłam na widowni Tańca z Gwiazdami. Zadzwoniłam do mojej babci, że babciu, babciu, widziałaś, byłam w Tańcu z Gwiazdami. No i moja babcia taka wystraszona, że nie, nie, w ogóle dlaczego ty tam byłaś, nie idź tam, że to jest bardzo taki wyczerpujący program i psychicznie, i fizycznie, i że nie wie, czy ja bym temu podołała. Jak dostałam <laughs> później tą propozycję, dosłownie jakbym to sobie wymanifestowała, mówiąc, że byłam w Tańcu z Gwiazdami, to myślę sobie, faktycznie babciu, czy, czy ty nie masz racji, czy ja się jestem w stanie odnaleźć w tym tańcu? I miałam trzy dni do namysłu, ale uznałam, okej, spróbuję, zobaczymy, co z tego wyjdzie, to będzie przygoda życia. Oglądałam w tamtym momencie też Julkę, jak sobie dawała radę. Nie zaszkodzi spróbować, to zawsze jest jakieś doświadczenie, zawsze jakaś lekcja dla życia. Który taniec wspominasz najlepiej, a który najgorzej? Najlepiej wspominam walc wiedeński, Małą Syrenkę i tutaj fun fact, ja na początku nie byłam w ogóle przekonana do tej bajki. Było coś takiego, że przed programem musieliśmy uzupełnić ankietę, tam odpowiedzieć, jakie są nasze ulubione piosenki, żadna nie została wykorzystana. I ulubione bajki Disneya, bo no tam słyszałam już po cichu, że będzie się szykował tematyczny odcinek i nie podałam Małej Syrenki, podałam Kopciuszka, podałam Piękną i Bestię i Króla Lwa. I wpierw nie byłam przekonana, czy Mała Syrenka jest tą bajką, w której ja się odnajdę. Piosenki w ogóle nie kojarzyłam, ale to, jak to wyszło ostatecznie, też miałam tutaj swój wpływ na tą choreografię, na ten ostatni taki fragment, gdzie ja się wyginam do tyłu, to jest autorskie, wymyśliłam to, chyba że to już było wcześniej przez kogoś zatańczone, to przepraszam, ale nie widziałam. Ale i kostium, i scenografia, i muzyka, I mam ciarki teraz, jak o tym mówię, bo tak samo trenowałam, wyobrażałam sobie, jakie to będzie piękne i cieszę się, że tak wyszło. Naprawdę ktoś z góry cały czas patrzył na nas i wszystko było idealnie rozplanowane. Także ten taniec wspominam najlepiej, tak samo tango, które pozwoliło mi się otworzyć. To była bardzo duża praca dla mnie, żeby prywatnie pokazać taką namiętność, złość, taką żądzę, <laughs> nie wiem jak to nazwać, wobec partnera mi tak naprawdę obcego. No i ten strój też był dosyć wyzywający, ale to było takie przełamanie, taki przełomowy moment, więc jak mogłam powtórzyć w finale któryś z tych dwóch tańców, niestety nie mogłam walca, bo to był odcinek tematyczny pod patronem, to zdecydowałam, że to będzie tango. A który taniec wspominam najgorzej? Ach, to był w ogóle ćwierćfinał, kiedy ja się najsłabiej czułam, i półfinał. Moment walca angielskiego, kiedy nie do końca zostały zrozumiane nasze emocje i wzruszenie, które chcieliśmy pokazać. Usłyszałam komentarze, że nie potrafię się w ramie odnaleźć bez Jacka, to nie miała być rama, więc było mi trochę przykro, że mieliśmy trochę inną wizję i nie do końca też zostaliśmy tak odebrani, jak sądziliśmy, że <laughs> będzie, bo to miało być delikatnie, a tutaj ktoś oczekiwał ode mnie trzymania sztywno ramy. I tak samo trudny był dla mnie kondycyjnie odcinek półfinałowy, gdzie miałam i Jive'a bardzo skocznego, energetycznego i Charlestona i tak się stresowałam, że nie dam rady, miałam zakwasy po raz pierwszy w ogóle na odcinku na żywo, które rozmasowywałam przez dwa dni i u fizjoterapeuty i brałam ciepłe kąpiele po prostu, żeby uspokoić ciało, ale mimo wszystko nic mi to nie dawało. To jest taki moment, nawet na nagraniu nie obejrzałam tego filmiku ani razu, jak ja zatańczyłam Charlestona, ale aż mnie tak sparaliżowało i nie zrobiłam części choreografii, po prostu nie byłam w stanie, bo moja głowa nagle się zablokowała i to był jeden, jedyny raz. Jak wyglądały Wasze relacje z innymi uczestnikami podczas programu? Tak naprawdę usłyszeliśmy nieraz od produkcji, że to była edycja, w której były najlepsze kontakty, najprzyjemniejsza atmosfera pomiędzy uczestnikami i my poważnie czuliśmy się jak jedna wielka rodzina. Śmialiśmy się, rozmawialiśmy bardzo dużo, wspieraliśmy się, nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. Naprawdę to był tak tak wspaniały odcinek pod tym względem, że mogliśmy liczyć na słowa otuchy, na wsparcie od każdej osoby, od każdego uczestnika. Nie czułam jakiejś takiej złośliwości. Z jakim uczestnikiem złapałaś najlepszy kontakt? Wydaje mi się, że przez to, że najdłużej też byliśmy razem w edycji i trenowaliśmy w tym samym studio, była to Ada i Albert. I na starcie programu też z Madzią Narożną i Piotrkiem e, najczęściej się przecinaliśmy po prostu na sali. Gdzieś tam podglądaliśmy, jak trenujemy, występowaliśmy przed sobą nawzajem, żeby też wiedzieć, jak wpływa na nas to, że ktoś nas ogląda. Z Madzią Tarnowską i Michałem Barczakiem tak samo złapaliśmy fajny kontakt.
No, z nimi się najczęściej chyba tak przecinaliśmy, mi się wydaje. I bardzo, bardzo pozytywne osoby. Ja naprawdę będę to powtarzała cały czas, ale super będę wspominała tą edycję. Czy numery par były losowe, czy na jakiej podstawie były wybierane? I tutaj właśnie specjalnie dodałam to pytanie, bo fun fact, zanim się zaczął program, ja powiedziałam do Jacka, że chciałabym dostać numer dwa, pięć albo dziesięć. Ze względu na to, jak w tym roku wygląda, wiecie, dwa tysiące dwadzieścia pięć, chciałam, żeby to była liczba podzielna przez pięć, albo żeby miała w sobie dwójkę. No i wydarzyło się, że dostaliśmy piątkę. Sprawdziłam numerologicznie, co to znaczy i wiedziałam, że to jest dobry znak. Także ja doszukiwałam się wszędzie takich dobrych znaków. To mnie podnosiło na duchu, że podjęłam dobrą decyzję i że damy radę dźwignąć e, te wszystkie odcinki, ten taniec. No, każdy potrzebuje sobie jakiegoś usprawiedliwienia, czasami znaleźć. Ile razy w tygodniu i po ile godzin trenowaliście do odcinka? Trenowaliśmy praktycznie pięć dni. Na początku były to cztery godziny, bo mieliśmy na przykład jeden taniec tylko do przygotowania, a potem już pod sam koniec było osiem albo dziewięć godzin. Wchodziło też więcej nagrywek tych wstawek, takich przed tańcem, które zabierały nam czas. Studio na przykład było do godziny osiemnastej, a nagrywki wstawek mieliśmy przez cztery pięć godzin na drugim końcu Warszawy i nie byliśmy w stanie przyjechać. Na przykład wpadała nam albo jedna godzina treningu, albo rezygnowaliśmy i przekładaliśmy część godzin na następny dzień, więc momentami spędzaliśmy dużo czasu w tym studio. Najpóźniej trenowaliśmy do godziny dwudziestej trzeciej, dwa dni takie mieliśmy, od dwudziestej do dwudziestej trzeciej i to był najgorszy czas, bo ja już nie dawałam rady myśleć o tym, co tańczymy, nie miałam sił i na następny dzień wstawałam po prostu wypruta z energii, więc nigdy więcej tego nie powtórzyliśmy, tylko od samego rana, dziewiąta, dziesiąta zaczynaliśmy trenować do tej osiemnastej. Czy zdarzyło Ci się pomylić w choreografii podczas live? <laughs> Tak, nieraz. Na szczęście powiem Wam, że nigdy kamera nie wyłapała tego momentu. Za każdym razem było wtedy zbliżenie na moją twarz, na moje skupienie, że Marysia popełniłaś błąd i na przykład moja rama wyglądała w ten sposób, a nie miałam wyciągniętej szyi. Ale tak, nieraz pomyliłam kroki. Jacek na tyle jest silny, że był w stanie mnie z tego jeszcze wyprowadzić. No niestety stres, adrenalina, emocje, wszystko ma to wpływ na to, jak tańczymy i czasami nie panuje się nad niektórymi rzeczami, ale przez to, że powtarzasz tyle razy jeden układ na treningach, to automatycznie twoje ciało zapamiętuje to i nawet kiedy o tym nie myślisz, to lecisz po prostu z tą muzyką i tak czy inaczej się jesteś w stanie w miarę odnaleźć w choreografii na parkiecie. Jak dobierają pary i jak zareagowałaś na informację, że tańczysz z Jackiem? Pary tak samo dobierają losowo. Nie wiem, czy tancerze mają na to wpływ, ale wydaje mi się, że tutaj produkcja przede wszystkim o tym decyduje. I nie spodziewałam się, że sparują mnie z Jackiem. Wydawało mi się, że wybiorą kogoś bardziej w moim wieku albo niższego przede wszystkim. Tutaj te dwa aspekty mnie zaskoczyły, ale ostatecznie cieszę się, że trafiło na Jacka, bo jest bardzo profesjonalny, jest doświadczony w tym programie, wiedział co i jak i tak dalej. Czułam się po prostu w jego ramionach bezpiecznie i poprowadził mnie z łatwością tak naprawdę przez ten program. Myślę, że odjął mi przez to trochę stresu. Ile czasu przed rozpoczęciem Tańca z Gwiazdami ćwiczyliście i jak to wyglądało? Pierwszy odcinek był w pierwszą niedzielę marca, a my już trenowaliśmy miesiąc wcześniej i wyglądało to tak, że Jacek uczył mnie podstaw jive'a, skakałam sobie trochę, układał jakiś schemat walca, powtarzaliśmy to, pokazywał mi różne figury, sprawdzał też moje możliwości. Tak samo Czacza uczył mnie ruchu bioder, żeby było mi łatwiej zorientować się w tym wszystkim później na chwilę przed odcinkiem, kiedy masz jednak tydzień na przygotowanie choreografii, żebym wiedziała, jaka była podstawa i żeby mi szybciej kliknęło. Okej, ruszam biodrem w tę stronę, tutaj macham, plecy muszą być spięte. Trenowałam z gumą na przykład, żeby rozciągać wszystkie mięśnie. I jak sobie wracam do tych starych filmików, kiedy Jacek mnie uczył tego wszystkiego, to śmiać mi się chce trochę, wyglądam tak nieporadnie, ale widzę też przez to progres, jaki zrobiłam, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Też wtedy mieliśmy mniej godzin, faktycznie chyba cztery godziny wciąż jednak trenowaliśmy od poniedziałku do niedzieli, więc ten cały miesiąc był bez przerwy, także fizycznie to jest bardzo wyczerpujący program. Kto wymyśla choreografię i ile macie na nie wpływu? W moim przypadku, jeśli chodzi o standard, tak jak powiedziałam, Jacek jest doświadczony i wszystkie schematy najczęściej wymyślał sam, ewentualnie z pomocą choreografa od standardu Michała. A że Latino nie jest najbliższy Jackowi, to tutaj pomagała akurat Jania Lesar z swoim partnerem Krzysiem i Jaifa, Czacze, mm, co my tam jeszcze mieliśmy? Co my jeszcze mieliśmy? Salsę wymyślali akurat oni, ale też tam mieliśmy nieraz swój wkład, zmieniając momenty choreografii. Tak samo też Jacek dawał mi wolną rękę, jeśli w czymś się nie czułam albo coś chciałam zrobić bardziej, czy wymienić jakiś ruch, też znalazłam coś swojego, to jak najbardziej mi na to pozwalał, żebyśmy się oboje czuli dobrze w tym tańcu. Ile razy podczas programu dostaliście czterdzieści punktów? Wydaje mi się, że to było z siedem albo osiem. Swoją drogą mieliśmy, jak tak zobaczyłam potem podsumowanie całej punktacji z edycji, najwięcej punktów ze wszystkich par, pięćset osiemdziesiąt cztery. Także jestem w szoku i jestem z nas dumna, że nam się udało. Jak wygląda cały proces stylizacji do występu? Tutaj tak samo szukaliśmy różnych inspiracji, jak tańczyły pary za granicą, jakie miały kostiumy, albo na różnych turniejach. Ja miałam też wizję, że na przykład Czacze chciałabym mieć kostium różowy, tutaj chciałabym mieć niebieski, albo sama projektantka wychodziła z inicjatywą, wysyłała nam projekty, co byśmy chcieli ewentualnie zmienić. Mówiliśmy, że na przykład freestyle taki był. Ja powiedziałam, że chcę mieć coś bardzo delikatnego, bardzo neutralnego i faktycznie ta sukienka była taka niewybijająca się, więc tutaj też mieliśmy swój wkład. Jeździłam na te przymiarki, to też jest czasochłonne, myślę, że tego bardzo dużo nie widać, ale przy tych treningach kilkugodzinnych musiałam jechać na drugi koniec Warszawy, na przykład godzinę w jedną stronę, w najgorszych godzinach, bo albo o ósmej, albo o szesnastej, kiedy całe miasto stoi zakorkowane, żeby przymierzyć strój i potem wrócić na trening albo wrócić do domu, kolacja i iść spać. Także jest to czasochłonne, ale ostatecznie jestem bardzo zadowolona ze wszystkich stylizacji.
Najpiękniejszą chyba dla mnie, wciąż bliską mojemu sercu jest Mała Syrenka, jednak ta spódniczka, ten top, w ogóle cały look, ja miałam przedłużone włosy, makijaż z kryształkami na boku, uwielbiam, uwielbiam. I tak samo przy półfinale do Jive'a powiedziałam, chcę mieć spodnie mopy <laughs> z tymi frędzlami i jakiś top w jaskrawych kolorach. Idealnie uważam, że ten look wyglądał z kitką, super, jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wyszło. Co się dzieje ze strojami? Czy masz je w domu, czy oni je sobie zostawiają? Oczywiście to są stroje, które tworzą dla programu. Ja je widzę tylko w sobotę rano na próbie i w niedzielę potem na chwilę przed odcinkiem też zakładamy na próbę generalną i na odcinek i zostają tam też później, by były wykorzystane następnym razem dla innych uczestników. Zresztą co ja bym miała z tymi strojami zrobić tutaj w domu, błagam. <laughs> Nie miałabym miejsca, gdzie je trzymać. Czy miałaś takie dni, że chciałaś odpuścić? Nie przyszło mi przez myśl w ogóle, żeby zrezygnować z programu, ale wielu osobom już to powiedziałam właśnie przy okazji finałowego odcinka. Kolejnej niedzieli bym już nie dała rady przeciągnąć, być znowu w tym studio, występować już fizycznie i psychicznie. Moje ciało odmawiało mi momentami posłuszeństwa. Śmialiśmy się z moimi znajomymi, że ja trzy razy pytałam ich, czy oni mają na pewno czas w piątek świętować ze mną moje urodziny. Ja po prostu zapominałam o najprostszych rzeczach. Kuba mi coś opowiadał, ja nie pamiętałam o tym, a potem nagle zapominałam i pytałam, ale gdzie on wychodzi, a on mi mówił, przed chwilą ci przecież mówiłam. Ja po prostu przestałam przyjmować do siebie jakieś informacje. Tak samo moje ciało, ja już nie miałam siły momentami, wiecie, jak się położyłam, jak gdzieś usiadłam, to wstawać znowu, jeździć na ten trening, już to wszystko było dla mnie strasznie monotonne i nie wiem przez to też, kiedy minął ten czas. Myślałaś, że tak daleko zajdziesz w tym programie? I czy wierzyłaś, że wygrasz? Wiecie co, ja zawsze staram się wizualizować dobre zakończenie. I od samego startu, tak naprawdę odkąd dowiedziałam się, że wezmę udział w tym programie, oprócz tego, że stresowałam się tym, że będzie też Blanka, którą ogłosili jako pierwszą i myślę sobie, jak ja mam w ogóle szansę rywalizować z nią i, i przez trzy następne dni nie spałam spokojnie. Mimo wszystko wizualizowałam sobie siebie trzymającą kryształową kulę ze swoją przemową, że dziękuję za wsparcie, dziękuję wszystkim widzom. Po prostu żyłam tym, że Marysia, uda Ci się wygrać i to ta myśl ciągnęła mnie po prostu do finału. Nie umiem tego inaczej wytłumaczyć, nie, nie wyobrażałam sobie, nie, szczerze, gdyby ktoś mi powiedział kiedyś, że wezmę udział w Tańcu z Gwiazdami, nie powiedziałabym, że dotrwam tak daleko, ale wiara w to, że osiągniesz dużo, wiara w siebie daje Ci naprawdę taką moc, że jak powiedziałam, ciało i umysł odmawia posłuszeństwa, tak to niesie cię dalej i dodaje ci skrzydeł. Czy płaciłaś za cokolwiek? Jedyne co, to kupiłam sobie buty do tańca. Dostaliśmy też od produkcji, ale słyszałam od tancerzy, że to nie są najlepsze i że mogę sobie kupić fajniejsze, więc zainwestowałam. Takie jedne buty treningowe na przykład kosztują pięćset sześćset złotych i dwie kolejne pary, które kupiłam sobie do Latino i do standardu, no to również podobny koszt. Czy oprócz wynagrodzenia w finale co odcinek każdy dostaje pewną sumę? Tak. I oczywiście zależy ona od tego, ile osób może wiedzieć o Twoim istnieniu, jaki masz wpływ na ten program. Mocniejsze, bardziej znane nazwisko na pewno otrzymują wyższe wynagrodzenie. Czy miałaś jakieś kontuzje? Tak naprawdę już od pierwszego odcinka miałam naciągnięte mięśnie w karku, mięśnie pleców, więc co weekend w studio mieliśmy fizjoterapeutę, do którego ja w sobotę po próbie zawsze szłam, żeby w niedzielę mieć bardziej zrelaksowane ciało. Za każdym razem miałam praktycznie coś naciągnięte. Przed trzecim odcinkiem, kiedy tańczyliśmy Zuka, to, że się kręciłam tam dziesięć razy i Jacek mnie podnosił, złamałam żebro i to się ciągnęło przez następne miesiące z mniejszym lub większym skutkiem, bólem, ale mimo wszystko to jest taka kontuzja. Do wczoraj miałam jeszcze oklejone to żebro na wszelki wypadek. Nie dawało mi to spać w nocy. Budziłam się z bólu, ze stresu, jak jeszcze dochodziły zakwasy albo bolała mnie głowa, wszystko po prostu miałam gorączkę, to miałam tak nasilony ból. Był taki jeden tydzień, kiedy myślałam, że po prostu się poddam i na jednym to wszystko rzuciłam. <laughs> Żartuję oczywiście, ale, ale było ciężko. Co przeżyłam, to moje, nie odbierało mi to sił, żeby tańczyć dalej. Co robiliście, kiedy pokazywali urywki na ekranach? Rozciągaliśmy się, patrzyliśmy na to. Pierwsze wstawki moje były dosyć emocjonalne, więc starałam się nie brać tego do siebie. Zatykałam sobie uszy, żeby nie oderwać się od tańca, który mam zatańczyć, żeby mnie to nie rozczuliło, żebym nie miała łez w oczach, bo od razu bym się zdezorientowała, co mam zrobić. I ja już też wcześniej usłyszałam od innych tancerzy, żebym tak zareagowała od reżyserów, bo potem to skutkuje jednak tym, że się gubisz w tym, co masz zrobić. I jak wyglądają nagrywki tych wstawek przed tańcem? Jest trzech albo czterech reżyserów i oni są przydzieleni do poszczególnych par i każdy z nich ma wpływ na to, jak te setki wyglądają. My również możemy wychodzić z inicjatywą, ale przede wszystkim przed programem każdy z nas był na takim wywiadzie i musiał opowiedzieć o sobie, o swoich historiach, sytuacjach, które sprawiły, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy, że jesteśmy takimi osobami, jakimi jesteśmy i na ich podstawie tworzone są notatki i te historie są po prostu powielane przy odcinkach, a przy tym dodatkowo jest takie jakieś tło. Moja pani reżyserka miała naprawdę niesamowite pomysły na te wstawki, na przykład w momencie, kiedy mówiłam o tym, że chcę, aby ten taniec uwolnił ze mnie emocje, to trzymałam ptaka i na jej hasło duma ten ptak odlatywał w slow motion, albo tańczyłam w deszczu na przykład. Najpierw wylała na mnie czarną farbę, a potem tańczyłam pod prysznicem. Co tam jeszcze wymyśliłam? Krzyczałam na przykład z dachu, żeby uwolnić swoje emocje, także miała naprawdę... O, jeszcze! Albo strzelałam na strzelnicy, także miała naprawdę zwariowane pomysły. Czy nadal utrzymujesz kontakt z Jackiem? Tak, poniekąd nadal jeszcze żyjemy tym programem, ale też odpowiadamy sobie na relacje, normalnie piszemy i też myślę sobie, że jeśli mielibyśmy się przygotowywać z Kubą do pierwszego tańca, to Hania i Jacek byliby pierwszą parą, do której byśmy się zgłosili, żeby nas nauczyli i wymyślili nam super choreografię. Miałaś pewne obawy, że twoja relacja z Kubą może się popsuć przez program? Szczerze?
Chyba mi to nie przeszło przez myśl. Wydaje mi się, że mamy na tyle silną, mocną relację, już tyle różnych sytuacji, lekcji mamy za sobą. Raczej też wiedziałam, że w Kubie mam ogromne wsparcie i tutaj nie ma co zawadzić, żebyśmy gdzieś się zgubili po drodze. Wiedzieliśmy też na starcie, że na pewno nasza relacja na moment nie będzie wyglądała, nie będzie tak bliska, jak byliśmy wcześniej, bo będę musiała się poświęcić czemu innemu, swój czas i swoje myśli, ale daliśmy sobie na to przestrzeń i teraz po końcu programu wybieramy się na wspólne wakacje, żeby sobie ten czas odbić. Nie zawadziło to na relacji. Co Ciebie najbardziej zaskoczyło w programie telewizyjnym? Chyba organizacja tego, jak dużo czasu potrzeba, jak dużo ludzi, żeby stworzyć taki jeden odcinek. Dużo zależy od czynników zewnętrznych, ale trafiłam na bardzo profesjonalnych i prowadzących, i jury. Wiecie, produkcja, sam fakt tego właśnie, jak była to miła i przyjemna atmosfera, w której mogłam pracować, to chyba to mnie zaskoczyło, że naprawdę, naprawdę to był udany czas. Czy czujesz jakąś wewnętrzną zmianę? Tak, czuję, że ten program pozwolił mi się bardziej otworzyć i też powiedziałam to w finale, dodał mi pewności siebie i wiary w siebie, której momentami mi brakowało i cieszę się, że los zesłał mi taką szansę, że, że mogłam wziąć udział w tym programie. Jak występowało się przed taką publicznością i czy stresowały Cię odcinki? Za każdym razem powtarzałam sobie: Marysia, tańcz tak jak na wszystkich próbach, jak na próbie generalnej, jakbyś była na sali tanecznej w studio. I kamera mnie tak bardzo nie stresowała, na szczęście, bo gdybym zdawała sobie sprawę, ile osób w tym momencie, to są miliony, ogląda ten program, to myślę, że mogłoby mnie odciąć. To też zdziwiło Jacka, że ja przed pierwszym odcinkiem byłam bardziej podekscytowana, że mogę wziąć udział w programie, niż żebym się stresowała. I ta myśl ciągnęła mnie przez cały program, przez wszystkie odcinki, oprócz właśnie półfinału, gdzie mnie sparaliżowało ze stresu i bałam się, czy się dostaniemy w ogóle do finału. Opowiedz więcej o waszym freestyle. O tym też możecie się dowiedzieć z poprzedniego odcinka. To jest ostatni taniec, na który wpływ ma przede wszystkim gwiazda, jeśli chodzi o dobór muzyki, historii, stroje. I na początku Jacek podsunął mi jedną piosenkę, bardziej taką bajkową, wesołą, ale ja uznałam, że chciałabym w bardziej emocjonalny sposób podejść do tego tematu. I szukaliśmy z Kubą jakiejś piosenki po polsku, żeby trafiła też i do tych młodych, i do tych starszych widzów. Chciałam, żeby każdy gdzieś kojarzył tą piosenkę. A Długość dźwięku samotności była i trendem na TikToku, i moi dziadkowie ją znają. Słyszałam ją na żywo na stadionie, kiedy swój koncert miał Dawid Podsiadło. Zobaczyłam te emocje, to wzruszenie wszystkich ludzi śpiewających tą piosenkę. Kuba wyszukał na Spotify jakieś playlisty z polskimi starszymi piosenkami i ta się włączyła przy losowym odtwarzaniu jako pierwsza i wiedziałam, że to jest znak, że właśnie do niej powinnam zatańczyć. Chciałam też, żeby ją zaśpiewała kobieta, żeby to było bardziej o mnie. Zaangażowaliśmy najwspanialszego choreografa Kubę, który całą tą choreografię stworzył na podstawie historii, którą ja chciałam opowiedzieć, i tych wszystkich filmików I N G, które się pojawiały przed tańcem. Powiedział, że śledził wszystkie odcinki i bardzo się cieszył, że mógł mieć wpływ też na ten ostatni taniec. Wyszedł genialnie, za co jestem mu bardzo wdzięczna. Jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego, jak to wyszło i jaki był odbiór. To jest Część mojego serca, które zostawiłam na parkiecie i emocje, jakie wywołał ten freestyle w widzach, to jest największy sukces dla mnie w tym programie. O której zazwyczaj wracałaś do domu po odcinku, po wszystkich wywiadach, po zakończeniu odcinka. Była to jakaś pierwsza w nocy, a zazwyczaj zasypiałam około trzeciej z emocji, z wrażeń i budziłam się też koło siódmej, ósmej, nie potrafiłam spać dłużej. Często o dziewiątej mieliśmy już albo trening, albo nagrywki właśnie T I N G. Także byliśmy bardzo na takim wyczerpaniu. Poniedziałek każdy to był po prostu do wyrzucenia, bo nie mieliśmy nawet siły się wysłowić z braku snu. Czy po Tańcu z Gwiazdami zamierzasz dalej tańczyć? Chciałabyś spróbować swoich sił w Pro-Am? Powiem Wam, że taniec na pewno zostanie ze mną na długo, ale na ten moment muszę sobie wziąć chwilę przerwy. Usłyszałam nieraz komentarze, że powinnam spróbować wziąć udział w turniejach, może bym się tam odnalazła, ale też wiem, ile poświęcenia to kosztuje i na ten moment chyba nie jestem w stanie tyle czasu temu dać, ile powinnam, żeby dużo w tym kierunku osiągnąć, a wiem, że pracy jednak trzeba też włożyć. Czy długo uczyłaś się szpagatu? Krótka historia. Moja mama teraz prawie zrobi szpagat. Ma takie zdjęcie, kiedy ma dwadzieścia kilka lat i siedzi w szpagacie, a ja, widząc właśnie to zdjęcie, kilka dni później spotkałam się z moimi koleżankami, no i bawiłyśmy się w figury akrobacyjne. Tam jedna robi rybkę, druga robi mostek, trzecia robi coś tam. Ja uznałam, hmm, spróbuję zrobić szpagat. No i mi wyszło. I od tamtej pory tak naprawdę nawet jeśli przez ostatnie lata nie siedziałam w tym szpagacie, nie trenowałam tego tak bardzo, mam to po prostu w genach. Czy chciałabyś przeżyć taką przygodę jeszcze raz? Gdybym mogła, gdyby była edycja All Stars, to myślę, że bardzo chętnie wzięłabym w niej udział, ale za kilka miesięcy. Na ten moment potrzebuję chwili przerwy. Podziwiam wszystkich tancerzy, którzy biorą edycję po edycji, bo to kosztuje ogrom sił. Także się nagadałam, mam nadzieję, że wyczerpałam temat, a jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzu, spróbuję odpowiedzieć. I do następnego odcinka. Buziaki!